Cześć Wam! W dzisiejszym filmie będziemy robić farmę.
Cześć wam. Farmę! I mamy dokończony sufit, w ostatnim odcinku nie było.
Mamy już dokończony sufit.
I tutaj sobie zrobiliśmy dywaniki.
Tak.
No tu jest wejście się.
Tutaj mamy ogród. Mamy tutaj już trzcinę zasadzoną.
I urosła.
No.
I tu będziemy poprowadzać tą trzcinę do końca piachu.
Tak. Teraz robimy farmę.
Co nam na teren weszły.
Trzeba motykę zrobić.
A ja zrobię ścieżkę do mostu. Patrz.
Mamy jakieś nasiona? Mamy 16.
Tu taka ścieżka do mostu będzie. I tak się prezentuje domek.
Tak się prezentuje domek. Robimy farmę.
No to rób.
Tu masz tu motykę. Masz wiadro, a ja zasieję.
No nie wiem, to rób.
To rób, a ja zasieję.
Nie, to ty rób.
Ale jak?
No nie wiem, rób. Może...
Pochodnie na pewno trzeba inaczej dać. No i teraz będzie ciężko.
Jak ja mam wyjść? Pomocy! Pod wyspą.
Tu masz.
Nie trzeba. Patrz. Tego dirta tu Co ty zrobiłaś?
Co?
Dirta trzeba wziąć.
No. Owca wpadła do wody.
No co ty robisz? Nie tak!
Tak?
Pojedyncze! Pojedyncze chciałam.
Owca tam wpadła. A pojedyncze? No to mów.
No i nalej tu wody i dookoła. Ja sobie zbiorę trzcinę.
Taka duża farma?
No może być. Może jeszcze... Nie, dobra, już wystarczy.
Haczyk nasionka.
No, teraz się... Masz wystarczająco tych nasion?
No właśnie nie wiem. Nie.
No to idziemy zbierać. Szkoda, że nie mamy marchewek ani ziemniaków.
Mamy jakieś nasiona?
No miałeś zbierać, a nie.
No to muszę wyjść tu, idź tam.
No i to idź.
Musimy iść na drugą stronę wyspy. Na drugą wyspę. Kosimy trawę. O, mam nasionko.
Mam 17 już.
Ja mam jedno. O, dwa już mam. Kury teraz będą za mną chodzi, bo mam nasiona w ręce. Kury za mną chodzą, bo mam nasiona w ręce. Dobra, ja już mam 18. Idę je posiać.
Ja mam 11.
Ja mam 18. Owca w łódce. Co?
No i życie.
To nie ona.
Ja i tam nie dawałam zabrać.
Dalej zabrakło. Masz jeszcze? Siej, rolniku. Rolnik sieje zboże. Tak?
No.
I zabrakło jeszcze ile?
12.
12 nasion. Ale idziemy chyba najpierw spać, bo już się zachód słońca.
Dobra, to będzie rosło, to będzie.
No. Idziemy spać. Dobranoc.
No, czekaj, pochowam te rzeczy do skrzyni.
No idź spać. Noc jest. Dobranoc.
Czekaj.
No co znowu?
Muszę pochować.
No to chowaj to szybko, idziemy spać.
Dobranoc.
Dobranoc. Rano.
Nowy dzień, wstajemy rano.
I wstaliśmy, jak tam zboże? Nie urosło jeszcze nic.
I jeszcze nie urosło.
No.
Ale za to trzcina urosła. Więc można ją zasiać. Posadzić.
Dobra.
Dobra, to chyba na tyle w dzisiejszym filmie. Tak?
No to może zakończymy przy farmie. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Zrobiliśmy dzisiaj farmę. I tutaj jest jakieś niedokończone, ale to sobie dokończymy też poza odcinkiem. Zostawcie łapkę w górę.
Zasubskrybujcie kanał.
Subskrybujcie kanał i do następnego. Trzymajcie się i cześć.
Wpadajcie na TikToka.
I wpadajcie na TikToka, siostry grają.
Siostry grają.